Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a po godzinach, królem rowerów. Wczoraj po godzinach skończyliśmy składać taką oto maszynę. Wydawałoby się, że to w sumie nic specjalnego, bo rower jest po prostu czarny jak większość rowerów na rynku. Rama trafiła się tutaj dość wyjątkowa, bo mimo że czarna, to jest w połysku. W katalogu na ten rok ten kolor nie występuje. Koła również są czarne i tutaj była decyzja, czy mają mieć czarne czy białe napisy, bo w momencie jak składaliśmy tą maszynę, to jeszcze był jakiś wybór. W tej chwili niestety żadnych z tych kół nie da się od ręki zamówić, ani z czarnym napisem, ani z białym. To dosyć ciekawe koła, bo jest to model Rapid CLX, przeznaczony dokładnie do nowej ramy właśnie Tarmac SL7. Te koła są o tyle ciekawe, że przednie ma niższy stożek i szerszą felgę, a tylne ma wyższy stożek i jest węższe, tak żeby opona, obręcz i rama lepiej współpracowały aerodynamicznie. Jeżeli jesteśmy już przy oponach, założyliśmy tutaj najnowsze S-Worksy Turbo w rozmiarze 700 na 28. Początkowo był plan włożenia tutaj Continentali GP 5000 w rozmiarze 25, ale na tak szerokiej feldze ta 25 po prostu słabo się układała i felga, szczególnie z przodu, znacząco wychodziła na zewnątrz poza obrys opony. Także tutaj wjechały opony z peca i od razu zrobiliśmy je w tublesie, dlatego że bardzo ciężko te opony, czy Continentale wchodziły na obręcze i wymiana ewentualna dętki gdzieś tam w polu byłaby sporym problemem. Dlatego zdecydowaliśmy się na system tubeless, uszczelniacz w kieszonkę i można jeździć, licząc na to, że w razie małego przecięcia to się po prostu samo uszczelni. Jeżeli chodzi o grupę napędową, to tutaj nie poszaleliśmy, jest to zwykły, standardowy redetapaxs 2x12. Z przodu dość twarde przełożenie 48-35 z pomiarem mocy Quarq, z tyłu kaseta 10-33. Grupa bez udziwnień, bez modyfikacji, nie wkładaliśmy tutaj żadnego Ceramic Speeda, nic takiego się nie działo. Również łożyska w ramie są oryginalne, sramowskie, na gwincie, wkręcane na gwint angielski. Nie ma tu już pressfita, który budził sporo kontrowersji, aczkolwiek myśmy z nim nigdy problemów nie mieli. Tu z ciekawych rzeczy jest jeszcze schowany zacisk podsiodłowy, jak widzicie jest tutaj dosyć ładnie dopasowana taka osłona i wszystko tutaj ładnie się chowa i współgra ze sobą. Sztyca jest o tyle ciekawa, że też jest oczywiście aerodynamiczna, specjalnie do tego modelu z podziałką z tyłu i z gniazdem na port DI2. Specjalnie tutaj jeszcze nie zakładałem osłonki, żeby Wam pokazać, Jak wygląda to montowane na grupie Shimano. Siodło S-Works Power na karbonowych prętach. Tu powinna też być kierownica Specialized, ale niestety jest niedostępna. Chwilę trwało ustalenie, co innego tutaj założymy. Wybór padł na kierownicę zipp SL70 Aero. Potrzebna była tutaj szerokość 44 i taka właśnie tutaj wjechała. Ostatni element układanki, całkiem ciekawy, to owijka Envy. Wprowadziliśmy je do sprzedaży niedawno i okazały się bardzo trafionym produktem. Bardzo przyjemna w dotyku, nawinięta od góry, także kończy się pod korkiem kierownicy. Zintegrowany uchwyt do Garmina dopełnia całości i tak oto prezentuje się ten rower. Zostało nam jeszcze zważenie tej maszyny i zobaczenie, jak w niej cyka tylne koło. Lecimy na hak. Rozmiar tego roweru to 58, także dość spory. 7 kg 170 gramów. A jeżeli chodzi o cykanie tylnego koła, to cyka ono tak. W ogóle nie cyka. I w dodatku tarcza jeszcze nam troszkę obciera. Dzięki za obejrzenie tego wideo. Piszcie w komentarzach, czy rower Wam się podobał, czy jeździlibyście. Moim zdaniem Tarmac SL7 to w tej chwili najlepsza, najbardziej uniwersalna maszyna szosowa w sezonie 2021. Jednocześnie i lekki, i aerodynamiczny. Nic tylko siadać i jeździć, ścigać się, trenować i mieć frajdę z jazdy. No oczywiście trzeba na to mieć parę groszy, ale to jest rower dla dżentelmenów, także o cenie tutaj specjalnie rozmawiać nie musimy. Dzięki za obejrzenie tego wideo, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!